Najtańszym sposobem, co by wejść w posiadanie Bowsera, jest ten fioletowy muscle car. Okej, niecałe 500 elementów, kosztuje to mniej więcej stówkę, a mamy tutaj postać, zgrabny pojazd i to chyba nawet mniej więcej będzie pasować do Mario Kart, co jest taką podserią późniejszą. Natomiast oczywiście moim ulubionym Bowserem jest ten tutaj, potężny, potrafi machać głową, ruszać rękoma, nogami, nawet strzelać, no i ma tą przegenialnie zaprojektowaną muszlę. O, zerknijcie, naprawdę na półce prezentuje się to nieźle, prawie 3000 elementów, no i tam jeszcze jest ta ognisto-skalna podstawka. Na Alto ten secik kosztuje 870 zł, no i to jest duży wydatek, ale na pewno zestaw będzie ponadczasowy, tak myślę. No ale co? Mam tutaj również pojemnik z takimi tanimi podróbkami i na AliExpress znalazłem jeszcze jednego Bowsera. Złóżmy go, zobaczmy. Był za kilka złotych, a może okazać się ciekawym Big Figiem. Gdybyście nie wiedzieli, Bowser to taki kanoniczny, największy wróg Grzybowego Królestwa. To z nim walczą Luigi, Mario, no i księżniczka Peach. W ogóle to on bardzo chce ją porwać, a najchętniej to się z nią ożenić. Ale okej, koniec tych fabularnych wstępów. Po prostu wysypmy te elementy, no i powiem wam, przez worek to mi się wszystko podoba. Zobaczymy, idę składać, no i widzimy się za chwilę. Nigdzie się stąd nie ruszam. Nie ma instrukcji, więc metodą prób i błędów muszę dojść do tego, jak te bransolety tutaj najlepiej założyć, żeby to wyglądało fajnie. No, słuchajcie, to prezentuje się naprawdę zjawiskowo. Zerknijcie, muszla fenomenalna, dość ostra, tutaj wszystko jest twardym plastikiem, być może łeb powinien być nieco większy, ale w sumie wygląda to w porządku. Wymalowane paznokcie, twardość plastiku w porządku. No i zerknijcie, to jest po prostu szczegółowe. <laughs> Porównanie trochę nie ma sensu, no bo to jest zbudowane z masy drobniuteńkich elementów, ale powiem wam szczerze, chciałbym, żeby to były klocki Lego. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Ten łeb, te wszystkie nadruki, brwi, rogi, no trochę malowanie im nie poszło, ale większość rzeczy się tutaj zgadza. Jak za kilka złotych, to chyba opłacalny zakup. A ty co myślisz, który z tych Bowserów jest najfajniejszy?